Siemaneczko, to Szakal z tej strony, witam was na moim kanale. <laughs> Dzisiaj taki szybkie info, jest trochę wakacyjnych promocji i przy okazji jakiś mały konkursik sklecimy. Taki będzie ciekawy, myślę. Tak, dowiedziałem się na Kinguinie, że jest wakacyjna wyprzedaż, od 21 się chyba zaczęła. Potrwa jeszcze do 1 dzień i 22 godziny. No i tam sobie coś powybierałem. Powybierałem sobie Snipera Ghost Warriora, Wolfensteina, Shadow of Mordor wreszcie, wreszcie Wolfensteina, wreszcie Wolfensteina drugiego Blooda. Jest coś takiego jak Crazy Summer Gift One per account. No i myślę, że zrobię z tego konkursik. Tu na Steamie te gry już mam powciągane, a tego nie zaglądałem. No i teraz tak. Nie wiem, co to jest. <laughs> Może być coś fajnego, może być jakiś krab. Ale nic, zrobimy z tego konkurs, zobaczymy, co wyjdzie. Jestem ciekaw. Nie klikałem tu. <clears throat> Nie mam pojęcia, jaka to jest gra. I teraz tak, pod tym materiałem dajecie komentarze, jak zwykle u mnie na kanale, czyli dajecie jakikolwiek komentarz, tylko nie obrażać, żadnych pierwszy i tak dalej, bo bana przywalę i usunę po prostu komentarz, nie uwzględnię go w losowaniu. I zrobimy losowanie. Nie wiem, ile czasu wam dać na klikanie. Jest weekend, pewnie wyjechaliście, więc może was nie być. Tydzień to trochę dużo, bo może być to gra za jakieś 1 euro i <laughs> będzie krap. No ale nie wiem, no a może będzie coś droższego. Nie mam pojęcia. No, chyba legioniści jacyś <laughs> jadą. <laughs> Także zobaczymy, co to jest. Ja nie będę tego klikał, a wy klikajcie w te. Znaczy nie klikajcie, tylko te. Piszcie komentarze, ja będę z nich losował. Ogłoszę wynik gdzieś, nie wiem, dzisiaj jest 25, może jakiś czwartek, na koniec miesiąca, czy 30, może zrobię, chociaż nie, bo to, chociaż nie, to już ten numer się chyba da potem odblokować. No to może jakiś w przyszłym tygodniu, może jakoś na weekend, zobaczymy. Przed weekendem, może ja na weekend wyjadę, więc jak w piątek będę już wyjeżdżał po robocie, to w czwartek może zrobię losowanko. O, do końca miesiąca, macie czas. I ten, <laughs> Star Warsy słychać. <laughs> No, to by było na tyle. <laughs> Dzięki za uwagę. Zaglądajcie w promocję, bo trochę ich jest. Ja na łowcach na ogół zaglądam. No, jakiś na Steamie Summer, ale to wiadomo, ze Steamem to jest tak, że jakbyśmy zarabiali w dolarach albo w euro, to by były przystępne ceny, a że my zarabiamy w złotówkach, a ceny są w... O, tak właśnie trafiłem, nie? Na Kinguina i potem sprawdziłem jeszcze parę innych rzeczy. No, także zaglądajcie sobie, coś można wyrwać do kolekcji, nie? No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę, cześć, Szakal out. <laughs> Gorąco, co? Pff.